Obecnie w gastronomii się toczy taka troszeczkę walka pomiędzy wpływami zagranicznymi, kebaby, pizze, hamburgery. Jest kuchnia polska i my się trzymamy kuchni polskiej. Mieliśmy nieraz sugestia, może byście wprowadzili jakiegoś burgera albo pizzę, ale to nie jest nasza droga. My chcemy robić kuchnię polską i trzymamy się tego i uważamy, że na koniec te wszystkie zagraniczne jakieś kebaby i burgery się przejedzą, a kuchnia polska zwycięży. Witam Was serdecznie w zajeździe Zagłoba w Jurkowie. To jest restauracja rodzinna, która istnieje ponad 30 lat. Chodźcie do środka, pokażę Wam, jak gotujemy i zdegustujemy razem wspólnie nasze potrawy, nasze specjalności, w szczególności nasz żurek. Wątróbeczka, żołądeczki, tu jest mój tata, założyciel restauracji, tu jest mój syn, Amadeusz.
Ubijam kotlety z tatą, obieram marchewki, pracuję na barze.
No tak naprawdę Amadeuszek to będzie kiedyś pewno tutaj prowadził ten zakład i już nieraz jest zatroskany i mówi mi, że ja to będę prowadził, ale się martwię, żeby moje dzieci tego nie zmarnowały.
Różne rzeczy smażymy w tej chwili. Wątróbka drobiowa smażona z cebulą, żołądki tak samo smażone z cebulą. No to jest taka niszowa w tej chwili, niszowe danie, bo już nie wszystkie restauracje dalej takie rzeczy robią, takie rzeczy smażą. A tak naprawdę my to od 33, od założenia smażymy ciągle, ciągle tak samo, ciągle to samo. Smażymy na czystym smalcu 100%.
W naszym menu królują dania, które my znamy z domu, tylko że my staraliśmy się nadać im jeszcze taki wyjątkowy smak, jeszcze bardziej dopracować, żeby były jeszcze bardziej to smaki wyjątkowe, niezapomniane. Kotlet mielony, oczywiście wszystkie dania robimy sami od podstaw, bez żadnej drogi na skróty, tak jak Pan Bóg przykazał, tak jak to się robiło od zawsze w domu. Kotlet mielony z ziemniakami, z kapustą zasmażaną, placki ziemniaczane z gulaszem, pierogi oczywiście ręcznie robione. Ale też mamy w menu takie dania, które są tradycyjnie polskie i domowe, natomiast nie wszyscy je lubią, ale też mają swoich smakoszy. To są takie dania, obok których się nie przechodzi obojętnie, jak na przykład wątróbka drobiowa smażona albo żołądki drobiowe smażone z cebulką. Te dania się po prostu albo kocha, albo po prostu się ich nienawidzi.
Tutaj możemy wyczuć takie rzeczy jak curry, kurkumę, troszkę cynamonu, papryka oczywiście. W tą stronę. A żeby poczuć, jak to pięknie pachnie i smakuje, to już trzeba do nas przyjechać. Często się ludzie pytają, bo po prostu im bardzo smakują te surówki, jak to robimy. No i pani Krysia jest odpowiedzialna u nas za robienie surówek. Ona pracuje u nas ponad 20 lat już. I tak pani Krysia, jak wcześniej na przykład panią Teresę, bardzo często pytali, jak ona robi ten żurek, że jest taki smaczny, czy jak ten rosół, czy wątróbkę, jak smaży. Podstawowa pierwsza sprawa to jest, że trzeba w to włożyć dużo miłości. Czosneczek. Najlepszy jest oczywiście polski. Kluczowa rzecz. Wywar, na którym gotujemy żurek. To jest połączenie klasycznego rosołu z wywarem z wędzonki i bulionem grzybowym. Bez dobrego bulionu, bez dobrego wywaru nie da się dobrego żurku ugotować. Ten żurek jest zrobiony codziennie tak samo, codziennie dobrze. Codziennie tak jak pani Teresa mówiła, jak się jej ktoś pytał, jak ona robi ten żurek, z sercem. I to po prostu ludzie wiedzą, czują, dobrze się tutaj czują, smakuje im ten żurek. I ta pocztą pantoflową po prostu się rozeszła. No 30 lat już istnieje restauracja, że w Zagłobie jest pyszny żurek. Kwestia jest taka, że teraz modne w gastronomii i w hotelarstwie staje się to, że niektórzy się chwalą, że wszystko robią sami od podstaw. Pieką chleb, robią zakwas, robią sami kiełbasę. My mamy troszeczkę inną filozofię, bo dlaczego na przykład, skoro bierzemy kiełbasę od firmy, z którą się przyjaźnimy, firma rodzinna tutaj z naszej okolicy, robi bardzo dobrze kiełbasę, po co my mamy wymyślać od nowa koło, skoro możemy z nimi współpracować i korzystać z tej dobrej kiełbasy, którą oni mają. Po co mamy sami robić zakwas i uczyć się tego od nowa, jeżeli jest firma rodzinna też z Małopolski, też z naszej okolicy, która świetnie robi już od czasów przedwojennych zakwas. My natomiast umiemy w sposób niepowtarzalny połączyć to wszystko, żeby zrobić z tego jedyny w swoim rodzaju żurek.
Przez bardzo długi czas mieliśmy żurek za 5 zł i kawę parzoną za 2,50. Także aż ludzie przyjeżdżali po prostu, bo do nas przyjeżdżają, wiadomo, na przykład teraz są ferie, przyjeżdża dużo ludzi tędy z Warszawy na Krynicę, to oni po prostu aż byli podejrzliwi, czemu to jest takie tanie. A my to trzymaliśmy tak, żeby właśnie każdego było stać. Czy kierowca ciężarówki, czy nie wiem, ktoś, kto kosi tutaj trawę w rowach, to żeby po prostu mógł sobie zrobić przerwę, przyjść na kawę i na żurek. Ale podnieśliśmy troszeczkę ceny, bo po prostu niektórzy byli podejrzliwi, czemu ten żurek taki tani, czemu ta kawa taka tania. A tak jak mówiłem, staramy się trzymać te ceny cały czas na takim przystępnym poziomie, żeby korzystali wszyscy, żeby mogli po prostu korzystać z naszych usług bez względu na to, jaką mają zasobność portfela. Nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze raz, bo
Chyba będę musiał robić poprawkę. Nie są najgorsze, nastawimy drugie na salę.
spróbuję podnieść.
Na salę pewno pójdziemy. No, nie jest źle.
No, nie jest źle, ale
Tak się zdarzy. Po prostu mamy obiad dla siebie wtedy, a na salę nastawimy nowy.
wszystko, co idzie na salę, musi być 10 na 10. Zawsze tak samo, zawsze dobrze. Jak coś jest minimalnie nie tak jak trzeba, to robimy nowe.
A jaka była Polska wtedy? To po tych dwóch samochodach widać, jak że ona była inna. Maluch, duży Fiat.
Pamiętasz takie samochody?
Wtedy jeszcze pod Zagłobę Mercedesy nie podjeżdżały. No tak to się Mateuszku i Amadeuszku zaczynało. Takim budyneczkiem.
Podoba ci się taka Zagłoba?
Tak. Ładny, ładny.
Fajna była, nie?
To jest wielkim skarbem mieć kogoś, to znaczy syna, córkę, kto potrafi przejąć i poprowadzić to zgodnie z jakimś tam tą wizją tego obdarowującego. Ja przychodzę któregoś dnia i mówię: Mateusz, bierzesz to samodzielnie? Ja odchodzę. Na takich warunkach. No zastanowię się. No i za tydzień już Mateusz tu zaczął robić samodzielnie, samodzielnie. Ja se przychodziłem na kawkę, na herbatkę, tak jak dzisiaj. Nie zawiodłem się na Mateuszu. Zaczął to prowadzić bardzo profesjonalnie. Zaczął budować zespół, bo ściany nie są nic warte. Bez ludzkiego serca, bez zespołu, bez zaangażowania. Ściany są puste bez dobrego zespołu.
Zespół uśmiechnięty, wystarczy wejść na zakład i się zaczyna pięknym uśmiechem na bufecie, przyjaznym, radosnym. To samo jest na zapleczu, nie ma szeptania, nie ma jakiegoś tam niezadowolenia.
Sygnałem, że udało się nam ten zespół dobry zbudować, jest to, że wiele osób pracuje u nas od czasów szkolnych. Na przykład tak jak Grzesiek, moja prawa ręka na kuchni, zaczynał u nas jako praktykant, a potem zaczął pracować jako kelner. Później przeszedł na kuchnię, nauczył się gotować i można powiedzieć, że wszystkie szczeble aż do tego, że jest w tym momencie kierownikiem zmiany i zarządza kuchnią przeszedł. Ale podobnie jest też z innymi osobami. Na przykład dziewczyny, które pracują w tym momencie jako kelnerki, tak samo pracowały u nas w czasach szkolnych, odeszły, wyszły za mąż, urodziły dzieci, dzieci odchowały, wróciły do nas do pracy. Tak samo też na przykład pani Teresa, o której mówiłem, pracowała od pierwszego dnia na Zagłobie aż do przejścia na emeryturę. Tak samo pani Krysia. Przede wszystkim to jest tak, że gastronomia to nie jest praca, tylko to jest styl życia. To po prostu jest otwarta restauracja, 7 dni w tygodniu, 15 godzin na dobę i tu cały czas coś się dzieje. Począwszy od tego, że praktycznie w każdym momencie może się zdarzyć jakaś awaria. Ostatnio w niedzielę na przykład się nam urwała klamka od drzwi i się nie dało wejść do restauracji. A tutaj po prostu jest niedziela, pora obiadowa i cały czas ktoś chce wchodzić, wychodzić. Lubię to, że robię coś, co jest bardzo doceniane przez innych. Po prostu czuję, że jestem w stanie na przykład przy żurku, z zakwasu, ze śmietany, z tego czosnku, chrzanu i tak dalej, stworzyć coś, co jest w stanie stworzyć niewiele osób na świecie w ten sposób, żeby to takie było dobre. To mi daje satysfakcję, że przychodzą ludzie i mówią: wow, jak wy to robicie.